Cześć, siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czery Gamer, a to jest strona csgoskins, widzowie, na której tutaj właśnie jestem i widzicie, jest event Most Wanted, 10 dni, 4 godziny, 16 minut do końca eventu. Tutaj macie skrzyneczki eventowe, które otwieracie. Tutaj mamy punkty eventowe, widzowie, z których możemy skorzystać i ustrzelić sobie skina za 400 takich punktów. O, i mamy PP Bison Sand Dash <laughs> za 13 groszy, także nawet spoko, jak za punkciki, które się zdobywa i tak podczas otwierania. No i mamy handlarza z bronią, tego jeszcze nie robiłem, zapłać. Okej. A możemy mu na przykład wpisać więcej? Możemy. 200 wpiszę, zapłać. O, i mamy lepszego, zajebiście. Ty no, czegoś takiego nie widziałem, to ja poproszę tego, wariacie, ja poproszę tego. <laughs> O ja pierdzielę, fajna, fajna opcja. No i oczywiście mamy King of the Hill, czyli król wzgórza, gdzie deponujemy sobie takie punkty. Mamy tutaj 1000 i dajemy po prostu, ja mam ile? 830. No to nie wpłacimy niestety, no bo musimy mieć 1000, ale jak macie 1000 takich punktów, no to jest minimalny depozyt. No i pniecie się tutaj w górę i wiadomo, im wyżej jesteście, tym lepszego skina, widzowie, zgarniacie. Także opcja naprawdę spoko. No i zanim skończę pierdolić i przejdziemy do otwierania skrzynek, zachęcam was, widzowie, do skorzystania z kodu CZG, który wpisujecie tutaj, dostajecie 10% bonusu oraz darmowe 2 zł 10 groszy na sam start. No i oczywiście zaznaczając, że strona jest dla osób pełnoletnich. Jakie skrzynki? Ostatnio otwieraliśmy skrzynki eventowe, a dzisiaj skupimy się na... O, jest jakaś... O, Gigabuła! <laughs> Gigabuła case, Gigabuła case. Dobra, wbiję sobie tutaj na Gigabuła case. Jakie tu są skiny? 007 NATO, 4,35. 16,80 skrzynka, dobra. Otworzymy sobie dwie na sam początek. Lecimy. Okej, 5, dobra. Na razie je sprzedam. 3 sobie otworzę. Za 50,40. Zobaczymy, co nam wypadnie. Dawaj coś konkretnego. Ile ta wupa? Ile ta wupka? Co to za wupka? Co to za wupka? No, powiedzmy. No tym razem się nam nie szczęści. Dobra, Gigabuła niestety póki co nie oddała. Tu jest jakiś nowy slime case, ninja. Kurde, muszę się rozeznać w tych skrzynkach, bo wyglądają naprawdę spoko. O, G2A skrzynka. Death, Frostbite, Radiation. O, tutaj już są... Wow, to jest konkret. Co tutaj za skin? O ja pierdzielę, widzowie. Nie no, kiedyś sobie ją na pewno otworzymy, ale jeszcze nie w tym odcinku. Lovely Case. O, otworzymy sobie Lovely Case'a. Damy sobie dwie i otwórz. Pyk. A, uspik. Uspik. Water Case. Zobaczmy sobie Water Case'a. 31,50. Otworzymy sobie też dwie. Zobaczymy, co nam tu poleci.
Stój! Chyba całkiem nieźle. Zajebiście! Zajebiście, widzowie. Dobra, to na sam początek od razu rozdam wam tego kałaszka. Ode mnie w prezencie będzie. Zajebiście, widzowie. No to robimy tak. Pyk, proszę bardzo. Ja lubię rozdawać prezenty, widzowie. Także dodamy tego kałaszka. Dodaj przedmiot jeden. No i dajemy minimalny depozyt, jaki trzeba zrobić, czyli 8,40 wpłacacie z moim kodem. No i macie wtedy szansę wygrać takiego kałacha. Oczywiście wiadomo, im więcej wpłacicie, tym macie większe szanse. I tak dalej, i tak dalej. Chyba rozumiecie, o co chodzi. Także widzowie, tutaj mamy datę, możemy sobie ustawić. Sprezentuj swoje przedmioty użytkownikom. No pewnie, że użytkowników swojego kodu zawsze trzeba. Dobra, niech ten konkursik trwa na przykład od 10. Także widzowie, od 10 o godzinie 10:00 wystartuje ten giveaway, także można brać udział. Pamiętajcie, 8,40 minimalny depozyt. No i macie szansę zgarnąć takiego kałaszka. Zapisuję, pyk, proszę bardzo. To jest dla was, także myślę, że warto wziąć udział. A im nas będzie więcej, tym skiny będą na pewno coraz lepsze, widzowie. Przejdźmy teraz do kolejnej skrzynki. Na razie robimy opening. O, darmową skrzyneczkę mamy. Otwórzmy sobie darmówkę. Daily case, który możemy każdego dnia sobie otwierać. Sand Dune Nova. No dobra, za darmo to bardzo uczciwa cena, sądzę. To jest to, co lubimy wszyscy najbardziej. A teraz otworzymy sobie skrzynkę Ninja. Damy sobie skrzynkę Ninja. Otwórz za 37,80. I co nam tu wypadnie? Czy będziemy mieli szczęście dzisiaj, widzowie, i dropnimy coś kurwa naprawdę grubego? No jeszcze nie tym razem, jeszcze nie tym razem. Jeszcze raz. O, Evil Daimyo. Evil Daimyo i Goo. Goo. Kurde, nie znam tego skina. O, Evil Daimyo dosyć spoko. Tego sprzedamy, tego sobie zostawimy na rozdanie dla was. Na jakimś streamku porozdajemy, także subskrybuj, lajkuj, komentuj, bo widzę, że duża część z was, widzowie, mnie nie subskrybuje. No i oczywiście zapraszam również na Discorda, gdzie też są giveawaye, gdzie komunikujemy się razem, widzowie, także zapraszam, linki wszystkie będziecie mieli w opisie. A tym razem przejdźmy sobie, otwórzmy sobie jedną taką droższą, za 150, za 147 dokładnie. Jedną taką otworzymy i kończymy odcinek, no widzowie. Trzeba sobie zostawić co nieco, żeby można było następne odcinki kręcić. Jak widzicie, skina wypłaciłem, w giveawayu możecie wziąć udział, także zapraszam śmiało, a my lecimy z openingiem kolejnej skrzynki, z której wyleci nam, o, Muertos i Lone. Czy to będzie proficik? No nie, niestety nie był proficik. Sprzedajemy i kurde, otworzymy sobie jeszcze jedną. O! Stój, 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 stój! Jaki stan? Jaki stan? 213. No i zajebiście. No i tym akcentem kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się, widzowie, podobał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Trzymajcie się. Na razie, cześć.